O pierdziel. Apokalipsa. <laughs> Gdzie jest tamten? Kurwa, będzie dobry, będzie dobry! <laughs> Ty ładny jest! Kurde, juczy.
Matę mamy gdzieś.
Tam mamy. Mhm. Tam mamy, twoją nierozłożoną.
Mamy jakąś matę?
No jest ryba, doczekałem się. 24 godziny minęły. Jest pierwsza, jestem zadowolony, bo mieliśmy dużo spławów małych ryb w łowisku, takich szóstek, ósemek. A tu pierwsze branie i jest fajna rybka.
Piękna. Wagi nie mamy?
Ja mam.
No.
Yeah.
O kur... Jest dobry. Dobra. Zajebisty, kur... Ja pier... Jest pięknie.
A czemu wy teraz zwijacie? Zaraz to przejdzie.
Ja wiem.
Już ściągało wędki na bok.
Pierwszy z Ebro!
Na kuleczkę, czekaj jeszcze, czekaj. O. O kur... To...
Nie, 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 nie.
Nie, nie, ma, Dawid ma! Ty, nie no, ważymy, co?
I grat pada.
Ty kurwa. Co?
Kręć to! Kręć ten grat! Ała! Kurwa, leluje!
Ja pier...
Ty się widna mi! Ała!
Ja Kur...
Jak nam wędek nie połamie.
Ja pier...
No to chodzi, najlepszy materiał będzie.
Ile?
16.
16 kilo!
Ile?
16!
16!
Eee!
Dobrze, gratis pada. Ej, teraz wyjście na Facebooka, to co wtedy pokazywaliście.
No.
Nuda jak byk, słońce i tak dalej.
No. Trzeba było napierdalanie wszystko.
Ała. Zaliczone.
Dobra.
Bingo.
Kurwa. Ty już wętek nie zarzucasz, nie?
Ale boli to, jak się dostanie.
16 kilo.
Szesnastka.
Tak?
No.
No teraz tym.
Optyczy?